Cześć, z tej strony Mariusz, witam Cię na moim kanale. Rok temu nieco spóźniłem się z promocjami na Black Friday. No nawet zrobiłem to po prostu słabo, przyznaję się do tego. Jednak w tym roku chciałbym zaoferować coś znacznie lepszego. I z dniem dzisiejszym uruchamiam promocję kursu Amazon Kindle Project, kursu Kids Book Project, nowego kursu Activity Book Project nie przeceniam, bo jest tak czy tak w promocji obecnej na start, ale dodatkowo mam jeszcze promocję na serwisy takie jak Creative Fabrica oraz Book Bolt, ponieważ Creative Fabrica do mnie napisało, Book Bolt do mnie napisał, czy pomogę im w promocji. Zgodziłem się, ponieważ będzie to zysk dla Was. Możecie kupić taniej subskrypcję. Oczywiście wszystkie niezbędne informacje dotyczące kursów masz w opisie, jest link, tutaj przedstawiam ten link i są wszystkie informacje dotyczące lekcji, szczegółów lekcji, zarówno pierwszego głównego kursu, oczywiście w kursie Amazon Kindle Project, nawet kupionego za tą cenę. W dalszym ciągu pomagam poprzez maile, poprzez pytanie do nauczyciela. W kursie Kids Book Project pomagam, aczkolwiek chciałbym, aby osoby, które mają tylko kurs Kids Book Project, nie pytały o podstawowe rzeczy, które znajdują się w kursie Amazon Kindle Project, ponieważ jest to strata czasu, aby przedstawiać te wszystkie informacje drugi raz. Tak więc zapraszam do zakupów, ponieważ takiej promocji przez długi czas na pewno nie będzie. A jeśli chodzi o serwisy, no to zacznijmy od Creative Fabrica. Creative Fabrica w tym roku daje nam trzy fajne promocje i pierwszą z nich jest subskrypcja jedynie za $1. I to jest najlepsza opcja z tych trzech, ponieważ za $1 mamy subskrypcję na cały miesiąc, a później, jeśli chcemy dalej kontynuować subskrypcję, no to płacimy $19, a nie 29 jak normalnie. Później z kolejnymi promocjami możemy znaleźć taką promocję, w której będziemy płacić $9. Na takie promocje warto też polować. Ja też je udostępniam często na grupach, też informuję na Facebooku, informuję na YouTube. Jednak tutaj jest taki malutki haczyk, aby uzyskać tą promocję, czyli kupić subskrypcję na miesiąc za $1, trzeba być nowym użytkownikiem. Więc jeżeli nie używałeś, nie używałaś serwisu Creative Fabrica, to jest idealny moment, aby zakupić ten dostęp, ponieważ tylko za $1 masz dostęp do wszystkiego, do pełnych licencji, manuskryptów na KDP, do grafik, do czcionek i wielu, wielu innych. Druga opcja promocji, która już nie jest taka kolorowa, ale chciałbym Wam ją również przedstawić, jest opcja w zakupienia grafik, czcionek tylko za $0,50. Jednak nie ma tam pełnej licencji POD, co jest już niszczące nasze możliwości, jeśli chodzi o Amazon KDP, ale przedstawiam tą ofertę również. Może ktoś się zdecyduje.
I trzecią opcją promocji jest do 90% obniżki na większość produktów powyżej miliona. Jednak jest to promocja, która będzie bardzo krótko trwać, więc jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana, to radzę się skupić na Creative Fabrikach w dniach, których oczywiście pokazuję wszystko w informacjach, w linku, tam masz wszystkie detale i możesz sobie to wszystko sprawdzić, a tutaj przedstawiam jedynie zarys tych promocji. Jeśli chodzi o Book Bolta, serwis ten oferuje już od samego początku listopada obniżkę swojej subskrypcji i tak jak normalnie, oczywiście mówię tu o głównej subskrypcji, która jest brana pod uwagę, normalna miesięczna subskrypcja jest to $10, 9,99. Z moim kodem rabatowym jest to 20% mniej, jednak utworzyli promocję, w której z moim kodem rabatowym możesz zakupić dostęp na 6 miesięcy, płatność jest z góry oczywiście, od razu mówię, za 47,99. Masz pełny pakiet wszystkich wtyczek całego serwisu. Dodatkowo dostajesz dostęp do serwisu programu Puzzle Wiz, gdzie możesz tworzyć za pomocą generatorów puzzle Activity Book. Na ten moment jest to Sudoku, Crossword Puzzle oraz Word Search. Jednak właściciele tej firmy, właściciele tego serwisu deklarują, że będą coraz więcej tych puzli dodawać. Więc jeśli jesteś zainteresowany na ten wyższy pakiet lub nawet na zwykły, no to z moim kodem rabatowym Mariusz Bernacki, tutaj podaję, masz dostęp 20% taniej oraz dodatkową tą usługę w tej wyższej kwocie. Wracając jeszcze do moich kursów, zwróć uwagę, że ta największa obniżka jest do 27. Później ta obniżka się trochę zmniejsza, więc radzę się pospieszyć, ponieważ tak naprawdę w tej cenie nie otrzyma się żadnego z tych kursów, na pewno w późniejszym czasie. Moi drodzy, jeśli macie 2-3 sekundy, to kliknijcie tą łapkę w górę, napiszcie też komentarz, jeśli macie troszkę więcej czasu oraz wciśnijcie przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, by być na bieżąco, aby być informowanym o nowych materiałach na moim kanale. Dziękuję za obejrzenie materiału i do zobaczenia w kolejnym. Pozdrawiam, cześć!